Wielkanoc jest jednym z najstarszych świąt, które znamy, przekraczając pokolenia przez tysiące lat. Ale ile osób naprawdę zna jej prawdziwe pochodzenie i znaczenie? W rzeczywistości historia Wielkanocy jest często wypaczana i źle interpretowana, nawet przez wielu chrześcijan, którzy nie rozumieją prawdziwego celu Wielkanocy w kontekście boskiego objawienia dla ludzkości. Wiemy, że historia Wielkanocy charakteryzuje się obietnicami Boga i wolnością ludu. Aby w pełni zrozumieć tę historię, musimy rozważyć wydarzenia, które miały miejsce od czasów patriarchów Izraela i ziemi starożytnego Egiptu do krzyża, który został wzniesiony około 2000 lat temu poza murami Jerozolimy i na zawsze odmienił historię świata. W tym filmie poznasz prawdziwą historię Wielkanocy, odkrywając jej pochodzenie, historyczne i duchowe znaczenie dla ludu żydowskiego oraz zrozumiesz jej głębokie powiązanie z wiarą chrześcijańską skoncentrowaną na śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. Ale zanim to nastąpi, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, aby nie przegapić żadnego wideo. Możemy zacząć od tego, że Wielkanoc jest żydowskim świętem ustanowionym przez Mojżesza, zgodnie z konkretnym rozkazem samego Boga. Pierwsza Wielkanoc odbyła się w miesiącu Awiw, który stał się pierwszym miesiącem żydowskiego kalendarza liturgicznego i po wygnaniu w Babilonie zaczął być nazywany Nissan. Ten miesiąc odpowiada okresowi między marcem a kwietniem w naszym kalendarzu. Jednak historia Wielkanocy ma swoje korzenie jeszcze przed czasami Mojżesza. Około 500 lat przed ustanowieniem Wielkanocy w Egipcie Bóg rozmawiał z Abrahamem o przyszłości jego potomstwa, ludu Izraela. Pan ostrzegł Abrahama, że Izraelici będą wędrowcami w obcej ziemi, zredukowani do niewolnictwa i uciskani przez 400 lat. Bóg obiecał jednak, że osądzi naród, który zniewoliłby dzieci Izraela, i uwolni ich od ucisku. Czas mijał, a później Józef, który był prawnukiem Abrahama, został zdradzony przez swoich braci i sprzedany jako niewolnik Ismaelitom, trafiając właśnie do Egiptu. Po wielu trudnościach, zgodnie z boskim planem, Józef stał się gubernatorem tej ziemi, odpowiedzialnym za zapewnienie Egipcjanom pożywienia w czasie straszliwego głodu. Kryzys ten zmusił dom Jakuba do udania się do Egiptu w poszukiwaniu żywności. Wtedy bracia Józefa odkryli, że został on wywyższony przez Boga w tej ziemi i że tam potomstwo Abrahama przetrwa przez pewien czas. Izraelici żyli w godności w Egipcie, ale Józef i całe to pokolenie umarli. Nastał czas, gdy powstał faraon, który nie znał Józefa, a ten faraon zniewolił synów Izraela. Po 400 latach w Egipcie Bóg powołał Mojżesza na wyzwoliciela swojego ludu. Proces ten obejmował 10 plag, które Pan zesłał na Egipcjan, a ostatnią plagą była śmierć pierworodnych Egiptu. Epizod, który dał początek obchodom Wielkanocy. Biblia zapisuje, że kiedy Bóg ogłosił 10. plagę, dał również Mojżeszowi instrukcję, jak Izraelici powinni postępować. Pan nakazał, aby ofiarowali męskiego baranka bez skazy w 14 dniu miesiąca Awiw i pokropili krwią baranka nadproża i boki drzwi swoich domów. Powinni jeść mięso baranka upieczone na ogniu, w towarzystwie przaśnego chleba i gorzkich ziół. Ale co to były te przaśne chleby i dlaczego gorzkie zioła? Przaśne chleby to chleby bez drożdży, czyli bez fermentu. Miało być spożywane jako przypomnienie o pośpiechu podczas Eksodus. Gorzkie zioła były bezpośrednio związane z cierpieniem i uciskiem w czasach niewoli w Egipcie. Pan również nakazał, aby jedli w pośpiechu, z przepasanymi biodrami, sandałami na stopach i kijem w ręku, ponieważ tej samej nocy Bóg przejdzie przez Egipt. Biblia mówi, że gdy sąd Pana dotknął ziemi egipskiej, wszyscy pierworodni umarli, od ludzi po zwierzęta. To również oznaczało całkowite pokonanie bogów Egiptu. W tym kontekście znaczenie żydowskiej Wielkanocy jest wyraźnie zapisane w Księdze Wyjścia, rozdział 12, wersety 26 i 27, gdzie czytamy: A gdy wasze dzieci zapytają, jaki to obrzęd, powiecie, to jest ofiara Wielkanocy dla Pana, który przeszedł obok domów synów Izraela w Egipcie, gdy zabił Egipcjan i wybawił nasze domy. Wtedy lud upadł i oddał pokłon. W hebrajskim słowo Wielkanoc zasadniczo oznacza przechodzić obok, wywodząc się od czasownika skakać lub przechodzić. Zatem, gdy sąd Boży dotknął Egipcjan, domy Izraelitów oznaczone krwią ofiarowanego baranka zostały ocalone. W ten sposób znaczenie przechodzić obok wyraża sens oszczędzenia, przejścia obok z miłosierdzia. To znaczy, że w tym dniu sąd Boży przeszedł obok Izraelitów i zostali ocaleni. Ale jak obchodzenie Wielkanocy było przestrzegane w trakcie historii Hebrajczyków? Wiemy, że Mojżesz ustanowił Wielkanoc jako coroczne święto. Tak więc Wielkanoc jest najstarszym żydowskim świętem. Żydzi powinni obchodzili Wielkanoc zgodnie z podstawowymi zasadami określonymi w Pięcioksięgu, jak w Wyjściu 12, Księdze Kapłańskiej 23 i Księdze Powtórzonego Prawa 16. Tak jak w pierwszej Wielkanocy, jeszcze w Egipcie, coroczne święto obchodzono w zmierzchu 14.
dnia pierwszego miesiąca, a następnie przez 7 kolejnych dni, zwanych świętem Przaśnego Chleba. Męski i bez skazy baranek do ofiary był oddzielany od stada w 10 dniu pierwszego miesiąca i trzymany do 14 dnia. Zwierzę powinno być upieczone w całości, a żaden z jego kości nie mógł być złamany. Baranek musiał być spożyty bardzo szybko, z gorzkimi ziołami i przaśnymi chlebami. Izraelici powinni również jeść baranka w ubraniach podróżnych, aby przypomnieć sobie pośpieszne wyjście z Egiptu, a resztki baranka miały być spalone, ponieważ nie wolno było ich wykorzystywać następnego dnia. Durante obchodu Paschy głowa rodziny tłumaczył znaczenie rytuału swoim dzieciom. Została również ustanowiona druga Pascha miesiąc później, aby skorzystać z niej ci, którzy nie mogli uczestniczyć w pierwszym obchodzie, zgodnie z rozdziałem 9 Księgi Liczb. Podczas wędrówki po pustyni synowie Izraela nie obchodzili Paschy. Ponownie zaczęli ją obchodzić dopiero wtedy, gdy obozowali w Gilgal pod przywództwem Jozuego. Istnieje wiele innych fragmentów biblijnych, które odnoszą się do obchodów Paschy od czasów Starego Testamentu aż do czasu Jezusa. W Nowym Testamencie czytamy, że Jezus był co roku zabierany przez swoich rodziców do Jerozolimy na święto Paschy. W Ewangelii Jana, na przykład, znajdujemy co najmniej 4 odniesienia do święta Paschy podczas ziemskiego posługiwania Jezusa. W tym czasie baranek był zabijany w okolicy świątyni, a jego krew była wylewana przez kapłana na ołtarz. Posiłek paschalny można było spożywać w każdym domu w mieście, a Żydzi zazwyczaj zbierali się w grupach, podobnie jak grupa Jezusa i jego uczniów, która zgromadziła się w wieczerniku, tworząc rodzaj jedności rodzinnej z okazji Paschy. Uważa się, że do Jerozolimy przybywało od 60 tysięcy do nawet 180 tysięcy Żydów. Oczywiście, większość z nich stanowili Żydzi diaspory, którzy przybywali z różnych części Imperium Rzymskiego. Poganom nie wolno było uczestniczyć w Paschy, jednak prozelici, którzy zgadzali się spełnić warunki wymagane przez prawo mojżeszowe, mogli brać udział w obchodach. Wielu uczonych sugeruje, że w czasach Nowego Testamentu podczas obchodów Paschy Żydowskiej zabijano około 250 tysięcy baranków. Oczywiście, zadanie to wymagało udziału setek kapłanów, ponieważ wszystkie baranki musiały być zabite przed zmierzchem 14 dnia miesiąca Awiw. Obchody kończyły się wspólnym posiłkiem z rodziną i rozmowami przy stole. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus dzielił się chlebem i winem z uczniami oraz ustanowił Eucharystę. Warto podkreślić, że Eucharysta nie jest Paschą, lecz kontynuacją tego, co Pascha reprezentowała i ma dla nas nowe znaczenie. W Ewangelii Łukasza 22, 19 i 20 czytamy: I wziąwszy chleb, dzięki czynił, łamał i dawał im, mówiąc: to jest ciało moje, które za was jest wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Kropka. A podobnie, po wieczerzy, wziął kielich, mówiąc: ten kielich to nowa przymierze we krwi mojej, która za was jest wylana. Kropka. Apostoł Paweł również potwierdza tę instytucję w jeden liście do Koryntian 11, 23-26, kiedy opisuje Eucharystię jako obchody ofiary Baranka Bożego, który gładzi grzechy świata. Śmierć Jezusa na krzyżu jest doskonałym i pełnym wypełnieniem Paschy. Tak jak krew baranka była wylewana na drzwiach Izraelitów, aby sąd Boży ich nie dotknął, krew Jezusa została przelana za wszystkich grzeszników. Pascha jest świętem wolności, którą Bóg daje swojemu ludowi. Pascha przypomina, że kiedyś byliśmy niewolnikami, a dzięki ofierze Baranka Bożego, którym jest Jezus Chrystus, zostaliśmy uwolnieni. Dlatego, obchodząc Paschę, musimy zrozumieć, że przez wiarę jesteśmy już wolni od mocy grzechu. I to właśnie ta wolność powinna być obchodzona corocznie, ale przede wszystkim każdego dnia naszego życia. W tym filmie mogłeś poznać prawdziwą historię Paschy, od jej korzeni w Starym Testamencie, przez historię wyzwolenia ludu Izraela, aż po odkupieńczą pracę Jezusa Chrystusa. Niech to święto zawsze przypomina o ofierze Chrystusa, który jest naszym paschalnym barankiem, przynoszącym nam wyzwolenie i życie wieczne. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz kontynuować odkrywanie mało mówionych historii z Biblii, nie zapomnij polubić, udostępnić i subskrybować kanału. Włącz dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych nowych treści i zostaw komentarz poniżej, mówiąc, jaką historię chciałbyś zobaczyć w kolejnych filmach. Twoja obecność jest bardzo ważna, abyśmy mogli dalej dostarczać tego rodzaju treści. Do następnego filmu.